Witajcie na moim kanale. Dzisiaj będę grał owcy. W tamtym odcinku jechałam, ale tak długo się zapatrzyłam, jak nawet nie pamiętałam, kiedy już wiecie co. Tam niektórzy wiedzą, niektórzy nie wiedzą. Dobra. To tutaj. Co tu? Siemaneczka. Wow, escape nie działa.
Pet now.
Ile?
Who brought a goat?
Szukamy auta.
You're like the cutest thing I've ever seen.
Ja muszę być przygotowana. Byle jakie auto. O, policja. Uuu! Ja to umiem jeździć tym. Tylko nie umiem tak dobrze. Ja tylko umiem na konsoli tak dobrze grać. A nie umiem tylko tu. Ale o co tu chodzi? Tu nikomu nie pomogę. Pyk. Wychodzimy, tu nie moja sprawka. A ten też się wywijał. Tam auto stoi, a ja pójdę po medyka. Ja nie chcę nic zepsuć, to nic nie zepsuję jak... O kurde. Hi, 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 może troszkę, ale nie tak dobrze. Nie tak mocno. Nie przechodźcie. No, policjanci tutaj chodzą po drodze. Sami ruchy drogowe przekraczają. Lecimy. Prawie by trafiła. Przepraszam. Sam jechałeś, nie patrzyłeś. Albo ona. W końcu. Ile tych policji jeździ? To nie moja sprawka, to ty tutaj przestań.
R tutaj. O!
You never know what you'll. I wonder what you even wrong yet.
You
Upsi.
Are you okay? How very dare you?
Dobra, R tutaj będę tutaj bliżej. Hop.
Oh no, did something happen?
Ile tu samochodów się zebrało na zebranie?
Another day?
Oh.
O, to
Nice weather today. Just like yesterday.
ty w ogóle nie umiesz jeździć. Chodź, ja tutaj się poprowadzę, jedź. Ale przepraszam za tamtą panią. O, są pink różowe. Jakie wolicie? To pierwsze, czy tamto drugie? Napiszcie. Jaki najbardziej lubicie? Tym, którym jestem, pierwsze. Tym, którym nie jestem, drugie. What? O co tu chodziło? Polecimy sobie jeszcze raz.
You remind me.
Hop. Prawnie mi tutaj poszło. Sobie poskaczę. Nie umiem, ale miałam sobie żeby wejść na to, mam inny sposób. Chodź. To co? Medalion. Ja na to mówię medalion po prostu. Ale to nie jest medalion. <laughs> Nawet na auto piękne. Mój skarbie. Koza to umie jeździć. Tylko nie na tym, nie na laptopie, tylko na komputerze, tylko na konsoli. Przekraczamy limit. A co to właśnie limit? Jedziemy. Dobrze. Tylko... Dobrze. Jedziemy, tylko nie. No dobrze, jedziemy do tego kierunku, gdzie C.
It was nice talking.
Pokażę wam, jak wy nie znacie tą grę, to wam właśnie o prowadzę.
Go eat slugs!
Jesteś, za chwilę będzie. Tam jest taki... A! Tu jest takie coś. To nie wiem, ale tutaj się... Chodzimy. I teraz spotkamy. I jesteśmy w mieście. Żeby tu znaleźć to, przepraszam. Nie. I sobie przejdę przez to. No bo jako koza to może, koza może przejść, ale ludzie nie mogą. Ryj mi tutaj, mi też ryj. O, tu to nacisnąłem, dobra. Damy tego najbardziej chcę. To chcę. Kocham ja to przebieram. To mam, to nie, to muszę być. A co ja właśnie przybrałam wtedy? Dobra, muszę być cała różowa. No też różowa, fioletowa. Szukamy, szukamy. Różowego. H. Nie. S. Dobra. Ja tu dadson.pl. To było gdzie tu jestem, w mieście, tu jest miasto, gdzie to białe, a tutaj jest taka rampa, że tutaj jest, no nie wiem, O, dobra. Patrzcie, jak ładnie wygląda. Dupcia. Ja muszę być R. Idziemy. Jakby ja źle jechała, to... O! Niewidzialne auto tu gdzieś jest. O! Niewidzialne auto. Zróbcie screena. Prawie. Dobra, lecę do innego auto, bo ten to jakoś zniknął.
This is really happening. There's a goat right there.
Hey, come closer so I can kick your ass.
To nie twoja sprawa, gdzie ja wchodzę.
I am very Hey, come closer so I can kick your ass.
Tylko
Ah!
Wow, it's a goat.
Ow!
I can't believe it.
Ah, yes.
chodź ze mną.
That's the spot.
Powiedziałaś, że tak.
Ew.
Put that down.
Nie idziesz do pracy. Chodź.
Ew.
Chodź. Chodź, przebierzemy coś. Tu wchodzi taka panienka.
Filthy farm beast.
Chodź, wychodź tutaj. Tu cię zostawię. Poczekaj na mnie, ty. Przepraszam, a to do wywalenia, dobra. Tutaj wrzucimy. Żeby ciebie to pilnowało. Koszuleczkę. Tutaj jest... O! Tego nie chciałam. Dawaj. Nie, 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 nie.
For Pete's sake!
Jest. To ja szukałam. Ja kupuję tą głowę. Ile kosztuje ta głowa? Ile ta bluz? Ile kosztuje ta głowa? Dobra, ja idę to dać jej.
I'm ahead.
Tak!
Oh.
Co ty?
Oh!
Stajesz tu i czekasz na mnie.
It's just a flesh wound.
Jedzie tutaj. <gasps> Ty mała dziewuwecho!
What the frog?
I think I broke my spleen.
What the frog? Are you a nice goat?
Ah, pain.
Go eat slugs.
Idziesz tylko za mną, bo cię wywalę do śmieci.
What the frog?
Teraz sobie tutaj kochasz to. Powiedz jemu.
I'ma head out. Oh.
O, miecz.
Mommy!
Dobra, widzowie, idę tym mieczem.
Is that at least
Get out of my way! Ew, gross!
Będę biła wszystkich.
Go eat slugs.
Wrotki za darmo, chciałam je kupić. Bo ja je kiedyś już kupiłam w innym, na innym na innej, no, na innej serii. I ja to kupiłam, a ja nie wiedziałam, że Dobra. Widzowie, teraz łapka w górę. Jak ja tutaj... A!
Chef. Hey.
Jak tam skoczę, to dawajcie mi łapkę w górę albo subika.
Just
Od razu, jak będziecie żartować, no to no nie będziecie ze mną grać w Robloxa, bo ja by was dodała.
My brother was a goat. His name was Billy. Very goat. I can nice.
A lot of goats around here lately.
What the frog?
To dzisiaj na tyle w tym odcinku.
That goat probably shouldn't be here.
Bye!
I